Witam ponownie w programie Power of Gaming, w którym pokazujemy prawdziwą twarz sportów elektronicznych. Zaraz zobaczycie, że rozgrywka w Tekkena może być bardzo ekscytująca nie tylko dla walczących zawodników. Przed nami finał Mistrzostw Europy. To był bardzo wyrównany mecz, ale zwycięzca mógł być tylko jeden.
Finał rozgrywany był na wielkiej scenie, a widownia wypełniła się do ostatniego miejsca. Polscy fani Tekkena od lat czekali na takie show.
Już rozpoczęli po prawej stronie Emperor, po lewej stronie Rikimaru. 50 sekund do końca tej rundy i inicjatywę przejmuje Emperor. Pierwsze ciosy na jego koncie, już połowa paska życia tylko po stronie Rikimaru. Czyżby kolejne ciosy ze strony Jacka? Nie, teraz Xiao, czyli Rikimaru przejmuje inicjatywę. Piękne 4, 5 ciosów z rzędu, no i coraz mniej życia ma w tej chwili Jack, czyli Emperor. Musi wziąć się w garść, no bo już jest na wykończeniu. Czyżby miał jednak Włoch zdominować tą rundę? Nie! Szwed jest lepszy, wygrywa 1-0 dla Emperora.
Pojedynek zgodnie z przewidywaniami był szalenie zacięty. Mieliśmy wynik 2-2 i aby wyłonić zwycięzcę pierwszej rundy, potrzebne było piąte starcie.
Oglądamy ostatnią, piątą rundę tego starcia. Kto tutaj rozpocznie od kilku celnych ciosów, będzie miał przewagę psychologiczną. Wydaje się, że właśnie Włoch, czyli Rikimaru, taką przewagę w tej chwili zdobywa, no bo tylko połowa paska życia w tej chwili po stronie Emperora i cały czas Rikimaru idzie za ciosem. Świetne combo. Teraz ten high kick i low kicki spadają na Emperora. Wydaje się, że Szwed tutaj nie ma nic do powiedzenia. Ostatnie ciosy Rikimaru, jest KO. 1-0 dla Włocha. Świetna walka tego zawodnika. Po przegranych dwóch pierwszych rundach wrócił do gry i wygrał pierwsze starcie.
W drugiej rundzie ponownie byliśmy świadkami wyrównanego pojedynku. Przy wyniku 1-1 zobaczyliśmy jedno z najbardziej zaciętych starć tego finału.
A więc rozpoczynamy trzecią rundę. Kto zacznie, kto zdobędzie przewagę psychologiczną? Wydaje się, że bliżej tego jest Rikimaru. Tak jest, kilka tych ciosów spada na Emperora, ale Emperor teraz te low kicki wyglądają całkiem obiecująco. Teraz podrzucił swojego rywala. Jest szansa na kilka całkiem niezłych ciosów. Udaje się to Emperorowi. Zepchnięty do ściany Rikimaru wstaje szybko z podłogi, no i zdobywa te punkty, te cenne ciosy na swoje konto, ale Emperor teraz w natarciu i coraz mniej życia ma Rikimaru. Wydaje się, że będzie runda na konto Szweda. Jest runda na konto Szweda i jego przewaga 2-1. To już czwarte starcie przed nami. Jak na razie jeden i drugi kilka niecelnych ciosów wyprowadzili, ale rzuca się teraz do ataku Emperor. Świetnie wyglądają jego kombosy. Już połowa paska życia zużyta, jeżeli chodzi o Rikimaru. Wydaje się, że Szwed zdominował tą rundę, ale Rikimaru się obudził. Ładnie to wygląda.
Kilka całkiem niezłych kombinacji. Teraz niecelne ciosy z jednej i drugiej strony, ale Rikimaru szybko budzi się. No i to jest naprawdę fenomenalna runda w wykonaniu tego zawodnika. Taka końcówka piorunująca prowadzi nas do ostatniej, piątej rundy tego starcia. Kto będzie lepszy? Z wysokiego C zaczyna Rikimaru. Na 50 sekund przed końcem on jest tutaj zdecydowanym faworytem tej rundy. Jeżeli ją wygra, będzie bardzo blisko złota na Samsung Euro Championship. Perfect! Jest 2-0.
Prowadząc 2-0, Rikimaru był bardzo blisko końcowego triumfu. W trzeciej rundzie Włoch wyszedł na prowadzenie 2-1 i wszystko wskazywało na to, że znamy już wielkiego zwycięzcę.
Na razie lepszy Emperor, ale teraz widzimy, jaki świetny cios zaprezentował Rikimaru. Kilka kolejnych spada na Szweda. No i jak na razie sytuacja wyrównana, ale teraz Szwed, silny Jack w natarciu, zepchnięty do ściany jest Rikimaru. Coraz mniej życia ma jeden i drugi, a więc robi się coraz ciekawiej, coraz bliżej jest jednak zwycięstwa Rikimaru. Mniej życia ma w tej chwili Szwed Emperor, ależ ciekawa runda. Czyżby to miał być koniec? Czyżby to miał być koniec tego wielkiego finału? Zobaczmy, kto będzie lepszy. Bardzo długa runda, ale to Emperor wygrywa 2-2 i mamy ostatnią rundę trzeciego starcia. Jeżeli wygrają Rikimaru, zostanie złotym medalistą, ale świetnie zaczął. Rzucił na ścianę swojego rywala, który nie ma tutaj nic do powiedzenia. Musi szybko wstać z ziemi, ale nie udaje mu się to. Cały czas w natarciu Rikimaru. Bardzo mało życia na koncie Emperora i kolejny podrzucający cios Włocha. I wydaje się, że on będzie złotym medalistą. Tak jest! Wygrywa Samsung Euro Championship.
Po tym meczu nie ma wątpliwości, konsole doskonale odnajdują się w świecie e-sportu. Czy to oznacza, że jeśli ten ostatni e-sportowy, pecetowy bastion został zdobyty, to już niedługo porzucimy komputery osobiste i grać będziemy wyłącznie na konsolach?
Konsola jako urządzenie do obsługi nieskomplikowane na pewno wygra z PC-tem. Natomiast nie sądzę, żeby PC służył tylko do Excela, raczej to w konsoli będzie można odpalić Excela, ponieważ będzie to takie narzędzie interaktywne, to będzie interaktywny telewizor, tak? On będzie stał w salonie i będziesz mógł zrobić coś więcej niż tylko grać.
Sam od jakiegoś czasu dużo chętniej grywam na konsoli. Nie dlatego, że uważam PC-ta za gorszą platformę. Nigdy nie zacznę myśleć, ani nie uwierzę, że łatwiej jest, nie wiem, celować chociażby albo grać w strzelanki na konsoli niż na PC-cie. Tym bardziej, że wywodzę się z tak zwanego światka PC-towego, w związku z czym wiem, że to zawsze będzie dużo bardziej precyzyjny sposób grania. Niemniej jednak są tytuły, w które po prostu przyjemniej jest grać na konsoli. Ale tak samo też są tytuły, których nie wyobrażam sobie na konsoli. W tym roku na przykład zagrywam się w Hard Reset, polską produkcję zresztą, która jest grą PC-tową, która jest strzelanką i która jest świetna, ale tak samo gram na przykład, nie wiem, w RPG na konsoli, które bardzo lubię. Także jedno i drugie ciągle koegzystuje, aczkolwiek nie wiem, czy ze względu na wiek, czy ze względu na wygodę grania, po prostu z czasem gram trochę więcej na konsoli.
Przewagą PC-ta nad konsolą jest to, że pomimo to, że masz konsolę, wchodzisz do salonu, jest duży telewizor, odpalasz pada, nogi na stół i grasz sobie, nie masz klawiatury, myszki i dużo innej ilości skomplikowanych urządzeń, to jednak zajmujesz duży telewizor w dużym pokoju i tak jakby komuś przeszkadzasz. Grając w przykładzie w Counter-Strike'a, możesz to zrobić teraz właściwie też na netbooku, tak? Czyli możesz to zrobić gdziekolwiek. Na kolanie, w kącie, w pokoju, w piwnicy i ten trening możesz przenieść gdzie chcesz. Mając stacjonarną konsolę, no musisz mieć ten duży telewizor, bo na małym to trochę wstyd grać generalnie, musisz mieć dużo prądu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc PC nie zginie, jeśli chodzi o esport, wydaje mi się. Choćby właśnie ze względu na trening, no i gadżety, tak? Specjalna myszka mistrza świata, specjalny monitor mistrza świata i tak dalej. Na konsola jest jedna.
Konsole w szybkim tempie zdobywają rynek gier w Polsce. Idąc do sklepu, widzę, że coraz więcej miejsca na półkach sklepowych zajmują gry właśnie na konsole kosztem gier PC. Przełom jeszcze nie nastąpił, ale może stać się to już niedługo. Dominacja e-sportu na konsolach może stać się faktem.
Dzisiaj w programie Power of Gaming pokażemy Wam nową odsłonę gry Call of Duty. Gry, która w 2007 roku zrewolucjonizowała rynek strzelanek, wprowadzając zupełnie nową jakość rozgrywki.
Pierwsza i druga część Call of Duty przenosiła nas do realiów II wojny światowej. Już wtedy COD wyróżniał się doskonałym trybem multiplayer, ale dopiero czwarta odsłona tej serii sprawiła, że wiele osób okrzyknęło grę najlepszym FPS-em wszechczasów. CoDa porównywano do Counter-Strike'a, a wielu profesjonalnych graczy przeniosło się właśnie na scenę Call of Duty. Grę ceniono za olbrzymią dynamikę rozgrywki, która jednak nie wpływała negatywnie na realizm. W listopadzie 2011 roku wydano kolejną część gry, która przenosi gracza w sam środek III wojny światowej. Tylko w dniu premiery sprzedano 6,5 miliona egzemplarzy. Grę oczywiście można kupić również w naszym kraju. Call of Duty Modern Warfare 3 dostępny jest w polskiej wersji językowej na wszystkich platformach: Xboxie, PS3 oraz oczywiście PC.
Wróćmy jeszcze na chwilę do rywalizacji konsol z PC-tami. Gdy gramy w strzelanki, w FPS-y, w gry takie jak COD, na komputerze, to z pomocą myszy celowanie jest bardzo precyzyjne i intuicyjne. Gdy jednak COD odpalamy na konsoli, to ta sztuka jest już znacznie trudniejsza.
Myszki dedykowane dla graczy to prawdziwe arcydzieła. Świetnie wyglądające i dopracowane technicznie dają ogromny komfort rozgrywki. Są one wyjątkowo precyzyjne, tak aby wiernie oddać każdy ruch ręki zawodnika. W przypadku padów, które wykorzystywane są podczas rozgrywki konsolowej, tej właśnie precyzji brakuje. Sterowanie w strzelankach bazuje na poruszaniu celownikiem ekranowym za pomocą gałki analogowej. Oczywiście wszystko jest możliwe do opanowania, ale w bezpośrednim starciu to osoba grająca za pomocą myszy będzie miała zdecydowanie większe szanse na zwycięstwo.
To jest tak, że jeżeli byśmy posadzili naprzeciwko na jednym serwerze gracza konsolowego, który gra na padzie, i gracza pecetowego, który gra na myszce, byłoby to absolutnie bez sensu. To tak jakby na jednym torze postawić bolid Formuły 1 i samochód WRC, tak? Argument, że jak ty celujesz padem, jest tak samo, jak mógł ktoś powiedzieć, jak ty celujesz myszką. Są pewne aspekty celowania na konsoli, które się nie pokrywają z aspektami celowania na PC, natomiast i jednego, i drugiego trzeba się nauczyć, tak? Grając w, nie wiem, Call of Duty, Battlefielda czy inne tytuły sieciowe, FPS-y na konsoli, robi się to zupełnie inaczej niż na PC-cie i te argumenty do mnie nie przemawiają. Tak samo trzeba się nauczyć jednego, tak samo trzeba się nauczyć drugiego. Ja zanim przyszedłem na FPS-y na konsoli, szlag mnie trafiał generalnie, bo nie potrafiłem tego robić. Natomiast później okazało się to całkiem przyjemne. Nie rozumiem czegoś takiego, że co ty możesz robić z padem celując. No to samo co ty, tylko że trochę inaczej.
To tyle na dzisiaj. Jeszcze raz zapraszam Was na naszego Facebooka. Tylko tam znajdziecie masę ekstra materiałów, które nie zmieściły się w programie.